Martin Sopko, siatkarz Delecty Bydgoszcz. W sobotę gracie mecz z Pamapolem siatkarzem Wieluń. Z jakim nastawieniem podchodzicie do tego spotkania?
No, z, z nastawieniem takim, że myślę, że wszyscy w Bydgoszczy wiedzą, o co gramy. Chcemy zdobyć trzy punkty. Bardzo ważne dla nas i tak się nastawiamy. Po prostu gramy z przeciwnikiem, który jest w tabeli pod nami i chcemy zagrać tak, żeby wszystko się zakończyło pozytywnie <laughs> dla nas i po prostu chcemy, chcemy wygrać.
Siatkarz, siatkarzowi zawsze dobrze grało się w Bydgoszczy. W zeszłym sezonie wygrali dwa spotkania. Teraz także w tym sezonie zwyciężyli z wami na własnym boisku. Może być różnie w sobotę w Łuczniczce.
No właśnie, jak tak sobie wspominam na tamten sezon, te przegrane z Wieluniem, szczególnie w domu, to były bardzo przykre takie porażki, bo nie dość, że przegraliśmy trzy zero, to jeszcze w takim stylu, że było po prostu wstyd. No ale teraz w tym roku myślę, że jest inna sytuacja, jest inny zespół i na pewno inaczej podejdziemy do tego meczu i mam nadzieję, że <laughs> te losy się zupełnie odwrócą, a ta wygrana zostanie w Bydgoszczy.
No i pan ma podwójną motywację, gdyż ostatni mecz w Olsztynie nie był najlepszy w pana wykonaniu.
No, ma pan rację, to był z mojej strony tragiczny mecz i będę się na pewno starał, żeby tutaj przeciwko Wieluniu była moja gra, nie tylko moja gra, ale gra całego zespołu inna i lepsza. <laughs>
Zapewne oglądaliście już wiele spotkań Pamapola, Pamapolu siatkarza. Jakie widzicie mocne strony tej drużyny?
No, graliśmy pierwszą kolejkę u nich, tam bardzo dobrze zagrał Marcin Lubiejewski, którego już niestety nie ma we Wieluniu, czyli jest to taki nietypowy siatkarz z takimi nietypowymi zagraniami i był taki nieobliczalny dla nas. No a te, teraz go nie ma, jest tam Sarnecki, jest teraz nowy Rybak. No mam nadzieję, że sobie z nimi poradzimy i, i po prostu ten mecz wygramy.
Każdego meczu przygotowujemy się tak samo, każdy mecz chcemy wygrać, wiadomo. Wieluń jest taką drużyną, która już od w poprzednim sezonie zrobiła parę razy nam psikusa, wygrywając z nami i naprawdę traktujemy ten, ten, tą drużynę bardzo poważnie. Jest to niewygodny przeciwnik, był to niewygodny przeciwnik do tej pory e, w tych meczach i ostatni mecz, który przegraliśmy trzy zero, e, to był nasz chyba najgorszy mecz w wykonaniu w całym tym sezonie. Chcielibyśmy oczywiście, chcemy i zrobimy wszystko, żeby ten mecz wygrać. To jest sport, do końca wszystkiego nie można zaplanować, ale najważniejsze, że cały zespół jest zdrowy. Te ostatnie mecze zwycięskie na pewno w jakiś sposób nas scementowały jeszcze, bo wiadomo, że zwycięstwa zawsze wzmacniają, cementują drużynę, a porażki troszeczkę robią bałaganu. Także, także podchodzimy skoncentrowani, skupieni i, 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 i na pewno zrobimy wszystko, żeby ten mecz wygrać.